Renault Megane. Sprawdzamy właśnie szczelność układu e, klimatyzacji. Robimy to e, hydrogenem. I teraz proszę zobaczyć, e, przez ten cały czas, jak ten układ był nabity, spadło ciśnienie o dwie trzy setne procent. Początkowe było e, dwanaście trzydzieści dwa, teraz jest dwanaście dwadzieścia dziewięć bara. E, I teraz to świadczy o tym, że ta nieszczelność, która tutaj występuje w tym aucie, jest bardzo, bardzo znikoma. Natomiast ten nasz czujnik, który wykrywa wodór, który jest w mieszaninie tych gazów, e, niech pan zobaczy. Ja spróbuję włączyć lampę. Tam z tyłu jest takie coś jak zawór rozprężny. O tam, te rurki, które tam idą, w ogóle widać po nich, że one są zaolejone. Tak jakby opary czynnika razem z olejem tamtędy faktycznie się wydostawały. I teraz uwaga, ja tam przyłożę ten czujnik. I on tam wykrywa, yy, że tam jest, są ślady wodoru. I teraz tak, yy, na pewno tam trzeba to rozebrać, dostać się do tego yy, zaworu rozprężnego, wyciągnąć stamtąd uszczelki, bo tam są uszczelki, yy, tylko jest jeden problem. Te uszczelki uniwersalne, które posiadamy, nigdy nie ma pewności, że to będzie pasowało. Dopiero jak zdemontujemy, no to dobieramy to wielkościowo. E, także możemy jak najbardziej to zdemontować, oczyścić, bo też może być tak, że tam jest po prostu korozja. E, aluminium się utlenia, te przewody są aluminiowe, zawór rozprężny jest również aluminiowy. E, no i być może to jest powodem e, głównym, że tam jest nieszczelność. Natomiast no, trzeba to rozebrać. E, pytanie, czy chce pan to zrobić. E, my to oczywiście zdemontujemy, zobaczymy, czy będziemy mieli takie uszczelki. Jak je wyjmiemy, zobaczymy, jaki tam jest rodzaj uszczelek, bo w tych samochodach bywały różne rodzaje, zwykłe o-ringi, e, uszczelki metalowo-gumowe, e, no, są najróżniejsze rodzaje. Tak żebyśmy mogli ewentualnie to zdemontować, sprawdzić, dać nowe i zobaczymy, czy to się uszczelni. Druga sprawa. To, że tam pokazuje, że jest nieszczelne, nie znaczy, że jeszcze gdzie indziej nie ma nieszczelności. Zawsze nieszczelność yy, ucieka no, tam, gdzie jest największa szczelina i może się okazać, że jak tutaj już wszystko będzie w porządku, to gdzie indziej zacznie coś wychodzić. Także procedura by wyglądała w ten sposób, że tam to uszczelniamy, Zda- nabijamy znowu yy, hydrogenem. No i patrzymy, czy znowu nie ma spadku, bo może się okazać, że jeszcze gdzie indziej ten spadek się yy, pojawi. Także z tym trzeba się liczyć. Niestety, tak wygląda z nieszczelnościami. To nie jest powiedziane, że to jest tylko i wyłącznie jedno miejsce. Także proszę dać znać, czy to demontujemy, rozbieramy i czekam na decyzję. Dziękuję.